Cześć moi drodzy, witam na swoim kanale, mam na imię Ruslan. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na moim kanale, ja jestem z Ukrainy i w Polsce mieszkam już 4 lata. Dzisiaj chcę porozmawiać z wami na taki temat, czy chcę zostać w Polsce, czy chcę wyjechać, czy planuję ogólnie gdzieś wyjechać za granicę. To jest najczęściej zadawane pytanie, praktycznie pod każdym filmikiem go otrzymuję. I dzisiaj pomyślałem sobie, że odpowiem raz i na zawsze. Przemyślałem to pytanie o tym wszystkim i dzisiaj dam swoją odpowiedź. Coś, zaczynamy ten filmik. Tak naprawdę bardzo często dostaję to pytanie, czy chcę zostać w Polsce, czy chcę wyjechać. Ja tak naprawdę długo zastanawiałem się, czy naprawdę chcę tutaj zostać i jak mówiłem 4 lata temu, kiedy ja przyjechałem do Polski, u mnie było w planach, czyli w mojej głowie tak, że ja chciałem tutaj popracować, no a później wrócić na Ukrainę. Myślałem, że maks ja zostanę tutaj rok, ale okazało się, że już mieszkam w Polsce 4 lata i wyjeżdżam na Ukrainę raz na rok. I tak naprawdę ja nie wiem, dlaczego ludzie pytają u mnie, dlaczego ich interesuje ten temat, tak, czy ja zostanę w Polsce, czy wyjadę. <laughs> Jednak to jest moja osobista sprawa, ale jednak pomyślałem, że fajnie będzie odpowiedzieć, jeżeli ludzi to interesuje, jeżeli oni ciągle pytają o tym, to dlaczego nie porozmawiać na ten temat. Tak samo bardzo często dostaję komentarze, kiedy ja gdzieś wyjeżdżam na urlop do jakiegoś kraju, ludzie mi piszą, to zostań tam i tak wiecie, ty pokazujesz fajne widoki, chcesz podzielić się, pokazujesz, o zobaczcie, tutaj jak jest pięknie, tutaj jak jest pięknie, zobaczcie, tam są widoki fajne. I to nie chodzi o tym, że ja, nie wiem, porównuję tak Polskę z jakimś innym krajem, chociaż blogery tak często robią. No ja na przykład takiego czegoś nie mam na swoim kanale i ludzie mnie piszą, no to zostań tam. I ja tak myślę, co? Chciałem po prostu podzielić się swoim szczęściem, pokazać wam nowy kraj, jak to wygląda. To nie chodzi o tym, że ja narzekam, że Polska jest zła, czy chcę powiedzieć, że w tym kraju jest lepiej niż w Polsce. W ogóle czegoś takiego nie było na moich takich podróżowych filmików, tak? Po prostu lubię podróżować, chcę też to nagrywać, chcę wam coś pokazywać, chcę wytłumaczyć co i jak, żeby wy też może ktoś będzie chciał pojechać. W żadnym przypadku ja nie chcę na przykład, nie wiem, pokazać, że jakiś kraj jest lepszy od Polski albo coś takiego, albo Polska jest lepsza od jakiegoś kraju, bo jednak myślę, że w każdym kraju jest swoje zalety i wady, i tak samo w Polsce też są zalety i wady. Po prostu Nie jestem gotowy, żeby nagrywać takie filmiki i czy jest sens w ogóle <laughs> nagrywać coś takiego, bo wy przecież mieszkacie w Polsce, wszystko wiecie, co tutaj się dzieje, prawda? Także czasami nie rozumiem, po co ludzie mi tam piszą, no to zostań w tym kraju, albo no to nie wracaj do Polski. Po prostu, wiecie, ja wyjeżdżam na urlop, <laughs> ja nie mogę tam zostać, jeżeli bym nawet chciałbym. Co do pytania, czy ja bym chciał zostać w Polsce, czy ja chcę tutaj mieszkać, czy mam w planach gdzieś przeprowadzić się, czy ja mam w planach wyjechać na Ukrainę. Ja na początku myślałem, że przyjadę do Polski, popracuję rok, później wyjadę, później wszystko się zmieniło oczywiście. Ja przyjechałem, zobaczyłem, że tutaj fajnie i tak naprawdę w Ukrainie mnie tak naprawdę nic nie trzymało, tak? Są różne sytuacje, kogoś trzyma rodzina, kogoś trzyma majątek, albo jakaś praca, albo żona, albo dzieci, różnie było, tak? Mnie nic nie trzymało, ja spokojnie wyjechałem sobie do Polski i można powiedzieć, że zacząłem tutaj nowe życie. Pytanie, czy ja chcę wrócić na Ukrainę, to nie, ja nie chcę wrócić na Ukrainę i nie planuję, w ogóle na razie nie planuję. A tak samo ludzie pytają, czy chcę ja zostać w Polsce na stałe. Oczywiście, że chcę, oczywiście, że bardzo chcę. To nie jest tak łatwo, to jest bardzo skomplikowana sprawa, ale ja postaram się zrobić wszystko, żeby zostać tutaj, żeby tutaj pracować, żeby tutaj mieszkać. Po prostu ja chcę związać swoje życie z Polską, przez to, że jakoś mi tutaj jest nie tylko lepiej, nie tylko wygodniej, po prostu ja czuję się tutaj komfortowo, tak? Można szukać tak idealny jakiś kraj inny, można myśleć o kraju, nie wiem, gdzie jest bezpieczniej, gdzie dużo zarabiają, ale mówię, jednak w każdym kraju są zalety i wady. Nie ma jakiegoś perfekcyjnego kraju, żeby, nie wiem, tam przyjechać i nic się nie dzieje, tak, że nie ma, nie wiem, jakichś złych ludzi, tak, jakichś złych czynów, wszędzie są, coś się dzieje. Także nie wiem, dlaczego interesuje ludzi ten temat, czy może ja komuś przeszkadzam, tak, że mieszkam w Polsce, czy może po prostu ludzie są ciekawi, tak, jak potoczy się moje życie, ale kiedyś nawet też miałem w planach, żeby pomieszkać w Polsce, później tam przeprowadzić się do jednego kraju, ale też myślałem, że to trzeba zaczynać wszystko od zera, tak? W Polsce ja coś mam, tak, jakoś wyrosłem, mam swoją fajną pracę, mam dużo znajomych, których poznałem tutaj, dużo, dużo takich fajnych rzeczy związanych z moim osobistym życiem, w sensie, że przyjaciele, znajomi, w ogóle Jakieś wyjazdy, tak. Moje życie, można powiedzieć, jest dla mnie fajne. Jestem szczęśliwy człowiek, <laughs> jeżeli to widać. I też długo zastanawiałem się, okej, ja wyjadę gdzieś w inny kraj i wszystko zaczynać od zera, szukać pracy i nie taką pracę tak z zawodu, bo ty nie znasz języka, musisz uczyć nowy język, musisz znów wszystko od zera i tak naprawdę to jest ciężkie. Ja rozumiem, kiedy ty przyjeżdżasz studentem tak do jakiegoś kraju i później tam zostajesz, bo znasz język, bo masz jakieś wykształcenie w tym kraju. No a tak zaczynać od 26 lat, 7 lat, no to już trochę jest trudniej. Ty przyjeżdżasz i znów trafiasz na jakieś ofiary, tak? A później znów oszukują ciebie, znów oszukują agencji pracy jakieś, może gdzieś nie zapłacą, no wszędzie są różne przypadki, tak jak ja mówię. Musisz znów szukać mieszkania, załatwiać i wszystko, wszystko od zera i to dużo lat, żeby otrzymać jakieś, nie wiem, obywatelstwo, robić jakąś kartę pobytu w tym kraju. Także ja długo myślałem i jednak myślę, że na razie nie mam w planach, żeby nawet wyjechać do innego kraju gdzieś dalej. Ja bym bardzo chciał naprawdę zostać w Polsce, zbudować tutaj swoje życie, bo jednak, nie wiem, za dużo tutaj rzeczy, za dużo ludzi, których naprawdę ja lubię i do których ja naprawdę się przywiązałem, żeby wszystko rzucić i gdzieś uciec. Tak samo u mnie pytali, czy nie tęsknię ja za rodziną. Tak, oczywiście, że ja tęsknię i bardzo rzadko przyjeżdżam przez to, że ja mam pracę, tak, stałą pracę i muszę cały czas pracować. To związane z dokumentami, bo ja muszę pracować, jeżeli chcę dostać na przykład rezydenta, 5 lat pracować i w ogóle niedużo podróżować, niedużo wyjeżdżać, bo wtedy ja nie otrzymam tą kartę rezydenta i to jest dla mnie bardzo ważne. No i niestety mi się udaje przyjechać do rodziców, do rodziny raz na rok, dwa razy na rok, to jest bardzo mało, ale dla mnie starczy. Nie jestem taką osobą, która jest przywiązana do rodziców. Bardziej jeżdżę przez babcię, która ma 95 lat, bo ja wyrosłem z nią, kiedy miałem 5 lat i dla mnie bardzo ważny jest ten człowiek.
żeby go widzieć w ogóle raz na rok, bo wiecie, wszystko może stać. No i często pytałem, czy chce moja rodzina przyjechać do Polski. Tak naprawdę tak, na początku moja rodzina bardzo chciała przyjechać do Polski, nawet przyjeżdżała moja matka, próbowała, chciała przyjechać kuzynka, no ale niestety nie udało się. Myślę, że Polska nie dla każdego, to jest bardzo trudno i wątpię, że ktoś z mojej rodziny już przyjedzie, bo już ten czas minął, a nikt, myślę, że z mojej rodziny już nikt nie przyjedzie i oni mają swoje życie, ja mam tutaj swoje życie i wszyscy są szczęśliwi, że jestem w Polsce. Oni mówią, że naprawdę zmieniłem się ja, zmieniło się moje życie i oni są też szczęśliwi za mnie. Mówią, żeby ja nie wracałem tak naprawdę na Ukrainę. Ja nie narzekam na swój kraj, ja bardzo lubię swój kraj. Ja uważam, że Ukraina jest bardzo pięknym krajem. Ukraina ma bardzo dużo ziemi, ale niestety ja nie znalazłem dla siebie tam miejsca. No tak czasami zdarza się, tak bywa. Bardzo się cieszę, że znalazłem swoje miejsce w Polsce. Moi drodzy, ja mam nadzieję, że odpowiedziałem na wasze pytania, które wy zadajecie praktycznie naprawdę pod każdym filmikiem. Jeżeli wy macie więcej pytanek albo jakieś jeszcze tematy, które chcecie, żeby ja nagrałem, to piszcie w komentarzach. Tak samo napiszcie, w jakim kraju lepiej czujecie się wy, bo ja wiem, że Polacy też wyjeżdżają dużo za granicę, pracować w ogóle. Też dużo Polaków mieszkają w całym świecie. Też piszcie, w jakim kraju wy mieszkacie i czy chcecie wracać do Polski. Zostawiajcie paluszki do góry, subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie mój Instagram, bo tam dużo fajnych zdjęć z różnych krajów, z moich podróży oczywiście. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!